Szminka chce zostać długopisem, ale nie wie jak. Może powinna obejrzeć nasze nowe wideo. Poznaj więcej nowych pranków i lifehacków na naszym nowym kanale o nazwie Woohoo! Kliknij w link w opisie. Pani Maria jest dzisiaj nie w humorze. Jej nowa uczennica spóźnia się do klasy. A oto Lusia. Ukaram cię za spóźnianie. Lusia ma przyjść do tablicy. Ale zadanie jest skomplikowane. Tyldzia próbuje pomóc świeżynce. Użyje cienia do powiek. Jest w nim ukryty kalkulator, więc nauczycielka nie zauważy. Usuń paletkę z metalowego pudełka od cieni do powiek. Wklej do środka kalkulator, używając dwustronnej taśmy. Wypełnij pustą przestrzeń różnymi kolorami piankoliny. Udekoruj kalkulator brokatowymi gwiazdkami. Tyldzia oblicza wynik, używając makijażowej paletki. Oto poprawna odpowiedź. Lusia dobrze odpowiedziała. Dzięki kalkulatorowi do powiek i nowej kumpeli. Tyldzia chce zaplusować u nowej koleżanki i z dumą pokazuje jej nowy wynalazek. Róż z klipsami do papieru. Usuń stary róż z pojemnika. Wyczyść. Włóż do środka klipsy do papieru. Zrób małe kulki z pastelowych odcieni piankoliny. I przyklej je do wieczka. Dodaj błyszczący puder do twarzy i brokat do kuleczek. Przyklej piankolinowe kuleczki do kolorowych spinaczy. Umieść je w pudełku razem z klipsami do papieru. To nie tylko pojemnik na róż, ale również na przybory do papieru. To bardzo praktyczne. Wygląda na to, że nasza nowa uczennica dobrze wybrała szkołę. Przyniosła puder do twarzy z samoprzylepnymi karteczkami. Wyczyść stary pojemnik na puder. Przytnij dwa różnokolorowe bloczki samoprzylepnych karteczek, by pasowały do rozmiaru pojemnika. I umieść w środku zamiast pudru i puszka.
Pomysł Lusi też jest dobry. Chowanie samoprzylepnych karteczek w pudrze to klasyk. Lusia pewnie brała udział w zajęciach z przyborów szkolnych w kosmetykach w jej starej szkole. Lusia popełniła błąd. Bez obaw, po prostu go zmaże i jednocześnie przypiłuje pazurki. Zaznacz rozmiar opakowania gumki na papierze ściernym. Wytnij. Dodaj dwustronną taśmę. Owiń gumkę w papier ścierny. Przytnij końce. Pomaluj papier ścierny markerami. Lusia piłuje paznokcie w ławce. Cóż, pani Maria zaraz jej przedstawi zasady panujące w tej szkole. Ale wychodzi na to, że Lusia ich przestrzega. To nie pilniczek, tylko gumka. Pani Maria zauważa nowy kosmetyk na ławce Tyldzi. To dokładnie to, czego brakuje jej w kosmetyczce. Wypróbujmy tej bazy pod makijaż. A lepiej nie, proszę pani. Nałóż resztki bazy do pojemniczka. Wyczyść butelkę. Wypełnij ją klejem Elmer's. Dodaj złoty brokat. Dokładnie wymieszaj. Pani Maria nakłada bazę. Chyba wie, co robi. O nie! Sklei sobie całą twarz. W końcu pani Maria rozumie, o co chodzi z tą klejową bazą. Co to ma być za maseczka? Zarówno jej myśli, jak i zmarszczki skleiły się w jedno. Pani Maria dzielnie pozmywa się maski z twarzy. Wolność! A dziewczyny zapłacą za tę piękną torturę. Tylcia zrobiła błąd. Potrzebuje korektora. Lusia ma korektor, ale do twarzy. To też da radę. Rozłóż i wyczyść starą tubkę korektora, używając płynu do naczyń. Nalej korektora do papieru do tubki, używając pipetki. Złóż tubkę z powrotem.
Łatwo rozpoznać, że to nie kosmetyk, wystarczy go powąchać. Ale ten korektor idealnie sprawdza się na papierze. Ukryje wszelkiego rodzaju braki w twojej wiedzy. Pani Maria szuka czegoś w swoim klasowym raju. O, w końcu znalazła swojego EOSa, ale balsam nauczycielki jest wyjątkowy. Rozłóż i wyczyść stary pojemniczek po EOSie. Wyjmij siatkę, używając noża do tapet. I złóż pojemniczek z powrotem. Rozłóż markera. Przytnij wierzch. Wypełnij pojemnik piankoliną. Włóż element z markera i wypełnij resztę przestrzeni piankoliną, nadając jej kształt balsamu EOS. Pokryj markera kawałkiem słomki jako zatyczki. Dziewczyny są w szoku. Czy pani Maria, ta pani Maria, która tak podąża za regulaminem, właśnie poprawia usta w środku zajęć? Nie, to marker. Pani Maria podkreśla notatki EOS-em, a nie jej usta. Czy to nie byłoby miłe, gdybyśmy mogli sami układać plan lekcji? Zajęcia z makijażu w poniedziałek, kartkówka z pranków we wtorek i mamy nietypowy róż do poprawiania naszego planu. Wyczyść pojemnik po różu. Usuń gąbeczkę z drugiej strony. Połam kilka kredek świecowych. Włóż część z nich do foremki w kształcie serca. Rozpuść w mikrofali. Nalej kredek do pojemnika. Kiedy zaschną, przyklej jedno serce na wierzchu. Użyj rozpuszczonych kredek do połączenia elementów. Przyklej drugie serce do miejsca na gąbkę. Wypełnij resztę przestrzeni rozpuszczonymi kredkami. Jaka szkoda, że nasi nauczyciele nie popierają naszego planu lekcji. Pani Maria znowu się zezłościła. Kto zepsuł mi tablicę? Trzymamy tylko róż. Pani Maria go konfiskuje. Makijaż jest niedozwolony w szkole. Tyldzia chce zapisać swoje sekrety o nowej koleżance z klasy w jej notesie. Ale zostaje przyłapana na gorącym uczynku. Co z tego, to tylko paletka z lustrem. Nie ma tu notesu. Ostrożnie usuń paletkę z dużego zestawu do makijażu. Pokryj podstawę pudełka kawałkiem różowego filcu.
Udekoruj notes wzorzystym papierem. Przyklej zakładkę z tyłu. Przyklej notes do pudełka. Włóż długopis. Nie, nie ten. Rozłóż i wyczyść starą butelkę perfum. Wlej do środka kleju Elmer's i wsyp brokat. Włóż wkład do długopisu kulkowego. Zamknij zakrętką. Spryskaj notes brokatem. Uff, mało brakowało. Jak to dobrze, że mój zeszyt ma takie ładne przebranie. Teraz weźmy długopisowe perfumy i spiszmy najgorętsze ploteczki ze szkoły. Pani Maria widzi szafkę dziewczyn otwartą i bez nadzoru. Nie ma w niej ani jednego zdjęcia ich najukochańszej nauczycielki między tymi szpargałami. Jaki wstyd! Musi to szybko naprawić, dodając się raz, dwa do hali sław. Gdzie moja taśma? Wyczyść pusty pojemniczek po kremie. Rozłóż dozownik do taśmy, usuń metalowy element z ząbkami. Przyklej go do ścianki opakowania. Zaznacz średnicę pojemnika na pałeczce klejowej. Przytnij do rozmiaru. Załóż taśmę na pałeczkę. Włóż do opakowania. Dodaj dodatkowe rolki taśmy wewnątrz. Pani Maria wybiera odpowiedni moment, by zakraść się do szafki z jej kremem. Odrobina taśmy i pani Maria przykleja jej portret w szafce. Ta szkoła powinna chwalić się osobami tak idealnymi. Lusia czeka, aż wszyscy wyjdą, żeby mogła wręczyć pani Marii drobny prezent. To korektor punktowy. Pani Maria marzyła o czymś takim od dawna. Ojoj, sorki, to tylko długopis. Usuń zawartość ze starej tubki korektora, używając małej szpatułki. Wyczyść środek patyczkiem. Rozłóż breloczek długopis i usuń wkład. Wypełnij tubkę klejem na gorąco. Włóż wkład. Zrób kulkę z piankoliny. Zamknij nią tubkę. Zrób końcówkę długopisu.
Usuń nadmiar piankoliny. Wymieszaj złotą i białą farbę. Pokoloruj piankolinę. Zakręć wkład. Pani Maria nadal nie ma dobrego korektora do cery, ale ma za to pełno długopisów. Ale prezent to prezent. Dzięki, Lusiu. Podobały Ci się nasze pomysły na przybory wyglądające jak kosmetyki? Daj nam znać w komentarzach, który z nich przerobisz na użyteczne przybory szkolne. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, by nie przegapić nowych szkolnych pomysłów od TroomTroom.